Firma CASIO specjalizuje się w technologii hybrydowej, LEDowo-laserowej. Zalety tej technologii to przede wszystkim ekologia, niski całkowity koszt posiadania urządzenia i nieprzeciętnie długa żywotność sięgająca dwudziestu tysięcy godzin. Technologia LEDowo-laserowa w dużym skrócie polega na tym, że ob-, światło generowane jest przez, e, diody LEDowe, które dodatkowo wzmocnione są laserem. Dzięki temu jesteśmy w stanie uzyskać jasność typową dla zwykłych projektorów biznesowych, czyli od dwóch do nawet trzech i pół tysiąca A N S lumenów. Niski całkowity koszt posiadania oznacza mniej więcej tyle, że kupujemy urządzenie tylko raz i nigdy nie musimy w nim wymieniać lampy projekcyjnej ani żadnych tego typu podzespołów. Koszt takiego urządzenia jest w zależności od technologii od trzech do nawet pięciu razy niższy. Ponieważ nie mamy rtęciowych lamp projekcyjnych, to nigdy nie wygenerujemy szkodliwych dla środowiska odpadów. Niezaprzeczalną zaletą tych technologii jest żywotność. Dzięki temu, że zastosowane są właśnie diody, projektor może pracować przez dwadzieścia tysięcy godzin, nawet w trybie ciągłym. Przekładając to na zwykłe używanie w biurze albo w szkole, a nawet w kinie domowym, mówimy o kilku tysiącach prezentacji, seansów, e, albo na przykład meczów. Oprócz projektorów standardowych dla biznesu i edukacji dostępne są również specjalistyczne, przenośne, e, urządzenia z serii Green Slim, projektory instalacyjne oraz urządzenia przeznaczone specjalnie dla edukacji z tak zwanym obiektywem krótkoogniskowym. Projektory z serii Green Slim charakteryzuje oprócz bardzo niskiej wagi, e, grubość obudowy, która wynosi poniżej czterech centymetrów. Dzięki temu możemy zmieścić w jednej torbie laptopa oraz projektor. Dodatkowo projektor ten wyposażony jest w wysokiej klasy obiektyw z dwukrotnym zoomem optycznym. Pozwala nam to uzyskać dowolnej wielkości obraz w praktycznie każdych warunkach. W serii Green Slim, podobnie jak w pozostałych, e, kategoriach projektorów CASIO, dostępne są, e, rozbudowane funkcje dodatkowe. Najważniejsze z nich to możliwość prezentacji z pendrive'a poprzez złącze U S B. Możemy odtwarzać zarówno prezentacje, zdjęcia, jak i filmy. Em, a drugą z nich jest bezprzewodowa komunikacja. Pozwala nam to wyświetlać obraz na projektorze bez podłączania kabli wizyjnych. Co więcej, możemy podłączyć jednocześnie nawet cztery laptopy i obraz na ekranie, e, podzielić w odpowiednich proporcjach. Seria Standard to jedno z najnowszych rozwiązań w ofercie CASIO. Różni się od projektorów Green Slim przede wszystkim nową obudową. CASIO zaprojektowało to urządzenie z myślą o tych użytkownikach, którzy chcą uzyskać jak najcichszą pracę projektora. Dzięki większej obudowie udało się zmienić konstrukcję, y, wentylacji i dzięki czemu uzyskaliśmy cichą pracę. Pozostałe funkcje są zbliżone do serii Green Slim, czyli możemy uzyskać albo standardowy projektor z podstawowym wyposażeniem, albo wyposażony w te funkcje, o których mówiłem wcześniej, czyli prezentację z U S B i prezentację z sieci bezprzewodowej.
Absolutną nowością, która debiutuje w tej chwili w ofercie, a dostępna będzie od y, przyszłego miesiąca, jest projektor krótkoogniskowy. Krótkoogniskowy oznacza mniej więcej tyle, że z małej odległości uzyskujemy bardzo duży obraz. Tak jak w przypadku tego urządzenia, które y, widać obok mnie, z odległości mniej więcej metr, metr czterdzieści uzyskujemy obraz o przekątnej ponad osiemdziesięciu cali. Urządzenie to jest przeznaczone szczególnie dla klientów edukacyjnych, którzy korzystają z tablic interaktywnych, ale również do zastosowań typu digital signage, czyli do wyświetlania wszelkiego rodzaju reklamy cyfrowej. Projektory te mają bardzo bogaty zestaw złącz, a dodatkowo już w najbliższej przyszłości będą wyposażone w tak zwane interaktywne pióro, dzięki któremu będziemy mogli w czasie prezentacji nanosić na ekranie notatki albo sterować samą prezentacją.